Cześć, dziś zrobię ASMR.
A, tylko zapomniałam z glosnic. Ogólnie niedawno stały się popularne filmiki, w których ktoś pluje w mikrofon, niszczy coś albo je coś. Więc postanowiłam zrobić ASMR. Pamiętajcie, najlepszy efekt z słuchawkami. Chyba każdy kojarzy te auta, które przejeżdżają losowe rzeczy.
Relaksujące, prawda?
Ludzie też lubią patrzeć na brudzenie i sprzątanie. Ogólnie mój pluszak jest teraz na tyle brudny, by zrobić ASMR z czyszczeniem. Tradycyjnie szczoteczką do zębów.
One eternity later.
No, teraz jest 100 razy czystszy. Zaraz. Co? Może przejdźmy do jedzenia. Oni zwykle jedzą jakieś ślimaki, więc... A jeśli nadal nie możesz spać albo nie czujesz się zrelaksowany, mam pomysł.
Linganguli guli guli.